Witam was serdecznie, ja jestem Paju, a to jest gra Gang Beasts, jedna z najlepszych według mnie bijatyk na PS4. To będzie pierwszy odcinek serii, jak i zarazem pierwszy odcinek w ogóle, także usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy. Ja jako kurczak w roli głównej. Z kim mam tu do czynienia? O. Chodźcie tutaj, cwaniaczki. Trzeba wywalić Bob. Ej, Bob, Bob, przestań. Bob, nie szalej tak. Co? Ale dostał z buta. Supremacja kurczaków wiecznie. O! Ej, normalnie ja daję radę. Nie wiedziałem, że jest tacy słabi. Wszyscy się potopili. O, jakiś muchachos tutaj, kurczę. Walczy o życie. Chodź, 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 chodź. Tak jest. Uuu, zwycięstwo. <laughs> Co on za capoeirę odwala? Ale zaraz go wrzucimy do wody. Dawaj, za brodę cię pociągnę, mój ty kolego. O, nie, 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 nie. Dawaj, dawaj. Tak jest. Nie ma szans. Do góry go. O nie, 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 nie. Lecisz. Puść, puść kurczaka, puść. Ale mnie leje, co? Co za O, nie, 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 nie. Ej, to jest... Dobra, wyszliśmy z wody. Trzeba koleżce pokazać teraz, kto tutaj rządzi. Raz, drugi, trzeci. Jest. Pierwsze zwycięstwo. O, od razu leci, patrzcie go. Nie, ucieka? Ty, dinozaur, puść mnie. Puszczaj. Przestań latać. Puszczaj mnie. Co on robi? Czy on robi to, co ja myślę? Czy on chce się poświęcić? Nie. Albo dobra, czekajcie, zobaczymy, co on kombinuje. Dobra, dobra, dobra. I z buta! Wściekłe, zróbmy wściekłe pięści. Nie, nie, nie. O! Co? <laughs> Sam wpadł, ale koleś. Chodź, chodź babka, idziemy. Masz skrzydła? No to możesz latać. Wleć do ognia. O, nie! Puść, puść portki kurczaka. Puściła mnie? Czy nie? Nie, jeszcze mnie trzyma. O, już. Usmażyła się. Patrzcie na tego koleżkę. W ogóle co on wyrwał drzwi? Dawaj, wyrwiemy te. Ty ziomuś, ja chcę. <laughs> Wyrwaliśmy drzwi. Jaka... Nie, nie, nie. Ej, weź, nie szarżuj tak. Co za agresor w ogóle. O, dostał tubę. Nie no, cios za cios. Dobra, uciekajmy od niego, nie ma co. Tu, o, nie, tu jakieś niebezpieczne beczki latają. Zajmijmy się tym kolegą. <laughs> Knockout.
Nie no, ta gra mnie rozwala. Naprawdę jedna z najlepszych bijatyk, jakie miałem do czynienia. A na pewno najśmieszniejsza. O nie, co tam? O, Muchacho żyje jeszcze! Sombrero! Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Wspinamy się. Patrzcie, jaki agresor. Na pewno chce się zemścić. Czuć tą żądzę krwi w jego oczach. No, co ty robisz? Przestań! Bo ci brodę powyrywam. Odwal się, kolego. O, ten już kolejny kręci beczką, patrzcie. Czy to śmieciarze są, czy co? Dobra, idziemy na górę, idziemy na górę, uciekamy. O, ten też zdecydował uciec, no to go złapiemy. Lecimy na kurczaka. Co? <laughs> Znokautowałem się, spadałem na twarz. O nie, patrzcie na to. O co? Daj mi wstać, kolego. Nokautują się nawzajem beczkami. Zablokujemy beczkę beczką. I teraz! Dawajcie, wrzucimy go z beczką. Tak ją lubi. <laughs> Wyrwę ci resztę włosów, którą posiadasz, mój ty przyjacielu z beczką. Ledwo ma coś włosów na tej czub... A ty co? O tak, to było wszystko zaplanowane. Teraz go... Żartowałem. <laughs> Nie wierzę, nie? Ja już wstać nie mogę w ogóle. Zarąbiste jest to w tej grze właśnie to odwzorowanie, znaczy przynajmniej to, że się starali odwzorować jakoś realistycznie fizykę, przez co tak naprawdę wygląda to dość komicznie. Aczkolwiek, no, nie mogę nawet przestać w to grać. Ej, dajcie mi wstać chociaż. Trzeba zająć się niebieskim. Niebieski tutaj huragan śmierci robi beczką. Teraz! Mam go, mam go, mam go, mam go. Patrzcie, nie możemy mu dać... O właśnie, o to chodziło. Nie możemy mu dać kręcić tą beczką. Trzeba go wrzucić razem z beczką do ognia. No przestań, czerwony. Trzeba się... <gasps> Patrzcie, on chce skoczyć ze mną do ognia. Co za koleś, co za kolo. Wkurzył się, że mu beczkę zabrałem. Jest! Jednak supremacja kurczaka nie zrobił ze mnie KFC. E ty, co ty robisz z tym sombrero? Oszalałeś? Weź beczkę. Ej, ja niosę niewidzialną beczkę. Patrzcie. Niewidzialna beczka. O nie, kolejny kurczę, kolejny krętacz. Dobra, chodź tu. O! No i już po kurczaku. Wszystkie zęby powybi... Dobra. Mamy kolejnego agresora. Tego... O! Dobrze. Dawaj, chodź tutaj, cwaniaczku. Ogień. Co? Nie! Tak to nie miało wyglądać.
No, zobaczmy chociaż, jak oni sobie poradzą. Niech wszyscy, o, patrzcie, wpadną zaraz. Jeden i drugi siebie warci. Jest remis. Trzecia runda. <laughs> Mam nadzieję, że no, przynajmniej tutaj beczek nie ma, więc nie będzie czym kręcić. Aczkolwiek też znajdę jakąś... Z buta! Chciałem mu wybić okularki, ale nie pykło. Dobra, którą mordę bijemy najpierw? O, niebieskiego, niebieskiego, on był taki zły. Chodź tu, niebieski. Czas do kisielu lecieć. O nie, nie ja, nie ja, nie o to chodziło. O, żyję, żyję, słuchajcie. Było gorąco, ale jeszcze się trzymam. <laughs> Wszyscy wpadają do kisielu. Co oni tam robią na górze w ogóle? Taniec szczęścia zróbmy. Jak to fajnie wygląda, nie? Patrz, patrz, już myślałem, że wkręci się w tą. Wrzućmy go do tych kół. Tej zgniatarki. Ej, puść mnie, ja chciałem czerwonego do zgniatarki wrzucić. Co ty robisz? Co ty robisz? Człowieku, co ty robisz? Oszalałeś? Nie, teraz go trzymać będę. Co? W ostatniej rundzie dałem się podejść niebieskiemu, więc teraz osobista vendetta. Łapiemy go i eliminujemy na samym początku. Pierwsze co? Niebieski to mój nemezis. Zlejemy go tak, że własna matka go nie pozna. Chodź tutaj, ty dziad. Jeden knockout, tak. Jeszcze masz zęby? Drugi. Tak, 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 tak. Trzeci. Chodź, no co, jeszcze żyjesz? Jeszcze dychasz? O, nie, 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 nie skończyliśmy się bawić. 4. I lecisz. Tak to się robi w KFC. Kurczako power. <laughs> Ale mnie będą nienawidzieć. Ja już wiem, że jestem numerem one. Number uno do wyeliminowania przez niebieskiego. A ci co tu wyprawiają? No, ty też chcesz dostać? To niebieski był twoim kolegą, czy co? Macie tyle samo włosów. O, z łokcia. Łokieć, kolanko i leżysz. No puszczaj. No nie, nie wierzę, nie? Żebym teraz na mnie jakiś klopsik nie spadł. Ty, wywalę ci klopsem, chodź tu. O ty dziadzie. Tego się śmiejesz ze mnie. A ściągnijmy go, ściągnij. O Jezu, o Jezu, nie, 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 nie. Trzeba go zlać porządnie. O, a tą też zlejemy? Patrzcie na tą babkę. W ogóle ignoruje nas. O, zeszła do mnie. Chyba chce dostać. Siema, lady. Co powiesz na małą tubę w tył głowy? Jest. O, nie, nie, nie jest. Chodź, chodź, chodź. Hop. Co za skok. Jaki potrafią latać? Od kiedy? Ty, jolo. O właśnie. Puść się tam.
O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Trzeba to wygrać. Kurczakowa supremacja. Dobrze jest. Teraz jolo. Ślizgnij się. Co on wyprawia? Czy on myśli, że... Oh. Czy on myśli, że to mu coś da? Przestań się burzyć. Chcę cię tylko wyrzucić. W ogóle połamał mi łokcie, nie wiem, co się dzieje. Dobrze. I teraz zostawmy go tutaj i uciekamy. <gasps> Co? Nie wierzę w to. Paruwa mnie dobiła. A on przeżył. Ej, zobaczmy teraz, kto wygra. Koleś takie szczęście miał. Już miałem go wyrzucać i mi paruwa na głowę spadła. Nie wierzę w to. Co za jazda. Ja. Dobra, kurczę. O, dobiję. Dobra, lecimy do następnej sceny. Dobra, chłopaczki. Tutaj nie ma parówy, która by mnie zabiła. Ale niebieski się do mnie rzuci, czy nie? Yeah, Tak to się robi, moi drodzy. Ej, salta nie. Jolo. O, cześć. Przestań, wiem, że cię wywaliłem w ostatniej... No i co? Zgasiło cię? Trzeba zrobić Tarzana. Niebieski ma przerąbane. Nie! Co? <laughs> Czemu się go złapałem? To był sabotaż na moją wspinaczkę. Ej, naprawdę, teraz już niebieski nie jest moim Nemezis, teraz moim Nemezis jest zielony. Trzeba go dorwać. Chodź tu, Dinuś. Widzę, że coś straciłeś wolę walki, więc pokażę ci, gdzie się leci. O tam. Co? Na jednej nodze stoisz? Szalony jesteś? Pokażę ci karate. <laughs> Albo nie. Lecisz. Dobra. Wywalają wszystko, co za ludzie. Gdzie jest tamten? Zielony, o jest. Zielony, słuchaj tutaj. Nie ma opcji teraz, żebym ja ci odpuścił. Najpierw zginąłem przez parówę, potem zrzuciłeś na mnie tamtego kolesia. Zostaw go, to jest moja ofiara. Moją ofiarę zostaw. Głupia babo! Puszczaj! Spadł! Jest! Uuu! Chłopie, czekaj, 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 czekaj. Da się to zrobić? Spinamy się. Dobra, jebać. Wywalę cię, kolego. Hop. Knockout. Lecisz tą pelarynką. Czy on ma pieluchę? Czy on w pieluszce jakiejś chodzi?
Oksy ci wyrwę. Komuś wyrwę ci oksy. O nie, moje zęby chyba poszły lecieć. I z karate. Ale oberwał, mam szansę. Leć. Wstał szybko. Kurde, cwaniaczku ty, z miodem w uszach. O, czy... Za pelerynę musiałem złapać. Za pelerynę jest tak ciężko kogoś wyrzucić. Najlepiej złapać jest za nogi albo w ogóle za dół. Wtedy jest najłatwiej. Najgorzej jak się złapie właśnie za rękę, za pelerynę czy za głowę, bo wtedy no nie ma szans wyrzucić. Jest. Został tylko kto? Teraz się okaże. Gdzie on jest? Co? To ten oszukista. Ty oszukisto. Wyrzucę cię z całą tą anteną. A to nie ta. Na czym on... Jak? Jak ja mam tam go złapać? Wyrwijmy to. Na czym on wisi w ogóle? To jest niemożliwe. Ach, wyrwę to. Co? Chyba głowa zabolała. Teraz, słuchaj, no trzeba tam się wspiąć. Zrobimy to. Hashtag believe, hashtag believe. Hop. Teraz bani. I z bani. Zszedł, zszedł, mamy go. Mamy dziada. Przestań uciekać, oszukisto. Myślisz, że mi uciekniesz? Jesteś głupi, jeżeli myślisz, że mi uciekniesz. O, co jest? Za dużo włosów masz? Za dużo? Za dużo? Nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam ty możesz lądować ostatecznie. Też to leć. No co? No i pa. No tak jest, teraz to będzie taki wkurzony. Będzie się tak na mnie chciał zemścić, że to jest nieporównywalne. Dobra, tamten niebieski został. Także on... Oj, zielony! Nie, pierw bierzemy zielonego, bo on wisiał mi dwie Co, już? Już dostałeś tubę? A teraz ja. Cios za cios widzę. Ale słuchaj, ja mam tutaj wściekłe pięści kurczako z 3-0, więc... O! Nie, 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 mój drogi. No puść się. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Jakiś Don Panini, kurczę. Hop. <laughs> Elo. Trzeba go troszeczkę wkurzyć. Dinozaur to... Co on w ogóle? Poszedł gdzieś? Dobra, Dinuś. Dinuś. Lecisz. No i tak się wygrywa. Gang Beasty. <laughs> Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli było spoko, to dajcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał. Jeżeli jednak coś się nie podobało, to śmiało walcie komentarze, jakikolwiek feedback przyjmę i dziękuję za oglądanie.